Witam, jestem FiluMaster i witam was w grze Cube World. Nie wiem o tej grze nic, widziałem tylko jakieś dwa filmy, ale mam kolegę, który mi wszystko wytłumaczy, przywitaj się.
Hejos.
I start game. Create. Aha, tworzymy postać, spoko. Human. Elf. Dwarf. Ork. Ale śmieszne są te ludziki.
No wiem, takie trzy, takie... Właśnie, to jest takie... Ta gra to takie zerżnięcie od Minecrafta. Chociaż tutaj budować nic nie się nie da, ale to jest taki R P G Minecraftowy, że niby.
Aha, coś sobie wybieram. Aha, klasę. E, chcę być łucznikiem. Face. Nie chcę być murzynem.
<laughs>
Nie, niebieskie oczy. Hair cud.
Ej, nie chcesz być moim bratem ciotecznym.
O, jaki fajny, jaka broda. E, to. To chyba mam go teraz nazwać. Nazwiemy go Toast. Create character. E, connect to server.
No i tam wpisujesz swoje I P z Camacho.
Ale jako że nagrywam, to nie chcę. To było chyba dwadzieścia pięć kropka sto sześćdziesiąt siedem kropka sześćdziesiąt dziewięć kropka i co dalej? No.
Eee, dziewięćdziesiąt trzy. dziewięć i trzy. Tyle.
Please wait. Już tam mi wytłumaczył tutaj, jak włączyć serwer. O i też y, link do zhakowanej gry będzie w opisie. Tylko że po...
E, to ja to, ja to umieszczę na tym, bo wiesz, e, muszę to, to wkleić, bo ja to ci dałem od razu. Od razu wszystkie pliki będą goto-, od razu wszystkie pliki gotowe.
I tam, y, znaczy wytłumaczę wam teraz, póki się ładuje. O, już się naładowało. Ja pływam, lol.
O, aż tam jesteś. Witaj. Ej, gdzie ty, gdzie ty leziesz, gdzie ty leziesz?
Wow, jakie... A, ty masz czaszkę, widzę. Jaki śmieszny jestem. Więc tak, y, macie tam pliki, to się otworzy. Jeżeli chcecie serwer, szukacie pliku serwer. Y, musicie mieć do tego Hamachi też. A jeżeli chcecie grać normalnie, to klikacie plik Cube World Launcher. Nie, czy cube launcher kropka exe i się to wam włącza.
Ej, gdzieś ty polas, gdzieś ty polas? Bo cię widziałem na tej wysepce, gdzieś ty polas.
Ej, teraz jestem za tobą. Czekaj, ja do ciebie pójdę. Ej, lol, tutaj krowa pływa.
<laughs>
Kurde, czekaj, muszę sobie głosy przyciszyć. Gdzie to jest opcja? Options.
<laughs> To <laughs> fajny nick.
E, Gdzie to się... Sound. Na czterdzieści. Muzyka na trzydzieści. Okej.
Ja! Nice. Ej, dam ci teraz te inne różne rzeczy. Masz tu tego.
Masz pieska. Jak mam to podnosić?
Ej, po prostu klikasz.
I co dalej mam zrobić?
E, czekaj, dam ci jeszcze itemki, bo ja tu mam tego w...
Aha, to ja mam jakąś podpowiedź. R interact. F.
No na F jeden mówiłem ci przecież wcześniej.
O, świateł, światełko mam. Special item.
Rangera sobie to ja wezmę do, do swojego tego.
Tolpet. Nie wiem, co to jest. Return chat to jest jeden, dwa, trzy, cztery. Use ability. Aha. Use quick item. Ja nie chcę pić.
No znaczy, ej, bierze, pijesz miksturkę tego, miksturkę życia.
Właśnie widzę.
Ej, masz to.
Control climb? Mogę się na coś wspinać? Wow, spoko. Co mi tutaj rzucasz?
Weź se. Jedzenie będziesz miał.
Ogólnie, ogólnie gra fajna, widzę już. Szykuje się seria, że tak powiem.
Ej, zobacz, ile ja mam, ile ja mam tego, expa.
No.
Zobacz, który ja mam level, siódmy, a ty dopiero pierwszy.
No bo ja, pierwszy, ja pierwszy raz odpaliłem tą grę na wizji.
Wziąłem najlepsza.
Ej, którym się bije?
Lewym. Ej, ja ci właściwie tylko pomagam.
Nadal, na, nadal jest trochę za głośno. Okej. Można tutaj coś niszczyć, czy jak?
Nie, nie da się niszczyć kotek.
Wow, seryjką strzelam. Ej.
No pra prawym to jest atak specjalny.
Jakie fajne. To jest, to jest, to jest...
Prawym to jest atak specjalny, lewy.
Ej, ktoś tu jest. Ej, widziałem, jakby miał nick S K K F. Ej, nie, Spike to jest. Kurde, twardy. O, coś wypadło. Ale się fajnie posypał. Ja oglądałem tylko...
O, tam są te. Jezu, jakie to ma niski level.
Fuck, zaraz zginę. O, posypałem się.
Zjadłeś. Szkoda.
Revive. Ile? A, ja się mogę tutaj nieskończoność ilość razy revive'ować.
No.
Teraz jestem na drzewie. O, jest. Jestem łucznikiem, się snajpię.
No tam jesteś. Ej, naciśnij se X-a.
Wow.
Będziesz to miał e, snajpera i skauta. Weź se skauta. Lepszy jest. Szyb, większa szybkostrzelność i damage trochę wyższy. I szybciej się poruszasz. Ej, no na to górę.
Ale fajne. Super jest.
Na to górę. Ej, kon kontrolem.
Super jest to. Super. Wiem, super jest to wspinanie się. Oho, jakie super.
Na, ej, na, naci naciśnij, ej, naciśnij scrolla.
Yy.
Scrolla naciśnij.
Ohoho, jakie fajne.
Uniki robisz.
A można tutaj niszczyć bloki?
Nie, ale jak masz bombę.
Wiem, że tutaj można...
Ty wiej stąd.
Kwiatuszek. Bomba, fuck, weź. Witamy, co to? Co to jest?
Nie, to są te wszystkie klocki, które się posypały. One ulegają ten zmniejszeniu i się niszczą po jakimś tam czasie.
Okej. To powiedz mi może, może, powiedz mi może co zrobić.
Ty czekaj. Ej, czekaj, dam ci... Masz.
Co to, co to za kolorki były?
E, guma do rzucia. Weź sobie ten, tutaj masz...
Ej, ja ma, ma, mam sobie jakąś o kuszę mogę, mogę sobie wziąć chyba.
E... Naciśnij I.
No to już nacisnąłem.
Tam masz pewnie też jakiś ten ekwipunek, popatrz jaki tam masz, na level jaki tam masz.
Damage osiem osiem, damage osiem. E, to je... Mogę sobie to jakoś założyć? Nie. Nie mogę tego. Tu mam osiem damage'a.
Ej. Za pomocą tego oswajasz sobie te.
Co? O, mogę sobie kuszę wziąć tą.
Za pomocą sobie, za pomocą tego. Mm, e, tych co ci dałem, tam masz... E,
Widzę właśnie, pet food babuga. Widzę.
no i tam e, za pomocą tego to będziesz mógł sobie oswoić e, tego terriera, czy tego co ja mam.
Ja mam nieskończony strzał?
No.
To dobrze.
Ej, naciśnij F.
Wiem, światełko.
Ale zobacz jakie małe.
No wiem, to jest... A...
A moje takie wielkie.
No wiem, no bo ty jesteś tutaj już troszeczkę większym koksem.
Ja mam złotą latarnię, że niby.
Jaskinia! Ja chcę do jaskini.
To jest tylko tunel. Nie jest.
Aha. O. A czego to jest taki trochę schizowy świat, kolorki wszędzie. Tam jest na, na drzewie jakiś aniołek. Widziałaś? Widzisz?
A, to to jest do respa. Na tym się respisz, jak zginiesz.
Aha. Ten się już czymś bije. O Boże, co to jest? Weź! Jesus! Co to było?
Gdzieś ty był? Na drzewo żeś tam to wlazł? Jezu! Gnole.
Idę już do ciebie. Boże, to mnie zaatakowało i nie mogłem w ogóle uciec. O, to coś, coś, coś tu znalazłem.
O, nice.
Skrub. Nie mogę tego zebrać? Może muszę to strzelić. Wow, to się... Można to strzelać. O, mam pajęczynę. Ej, a to ty jesteś. Jezus. Musiałem sobie sporo poczytać o tej grze.
No, piesek mi się do mnie tepnął.
Mogę go zabić?
Nie.
Aha, to dobrze, bo w razie czego wiesz, jakbym trafił. W Minecrafcie to już by cię biły psy.
O!
Nie mogę się wspiąć.
Gnole!
Zabiły cię?
Nie, zabiję ja ich. Moja zemsta.
Ale koks. Hop, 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 hop. Można tutaj więcej postaci stworzyć?
No, w nieskończoność ja już mam chyba z siedemnaście postaci. I wszystkie prawie, prawie na drugim levelu, a to przyznam się, to strasznie trudno expi.
O, tam coś jest.
Tą postać. Czekaj. No tutaj to jest wróg, to jest wróg. Bo go trafiłeś. O, coś na twoim levelu, nawet e, niżej, e, poniżej mojego levela.
Zabiję?
No, ja sobie wziąłem kasę.
Ale mi brakuje jeszcze expa.
Ile, ile masz?
Dziewięć.
Na pięćdziesiąt, ja mam sto pięćdziesiąt siedem.
Nie słyszę cię. Jesteś?
Ty, tutaj jakieś coś znalazłem.
Ja to chcę, ja to chcę, ja to chcę. Co masz?
Tutaj znalazłem jakiś item.
Plain cotton, folder armor. To jest jakiś armor.
No wiem, zobacz jak ja jestem opancerzony.
Jak, se, jak się zakłada armor?
Klikasz prawym albo se przesuwasz na armor, shoulder, chest. Tam masz niżej wszystko.
Ej, a jak nie możesz tego założyć, to oznacza, że nie jesteś tą klasą, która tam jest wymagana.
Aha, no, no to nie, nie jest, nie, znaczy ja nie jestem tą klasą. Szkoda. A dobra. Widziałem też, że można jakieś namioty robić.
Nie, namiotów nie można, to są po prostu obozy yy, innych.
Ja zrobię na chwilę przerwę, zobaczę, ile mam jeszcze miejsca.
Czy gadasz z, z moim chrześniakiem?
Nie, z Filipem.
Tak?
No.
Orientuj się, malutki. <laughs> No co ty, kurde ty.
Syneczek, mamusiu.
Okej, wróciłem już. Już mam troszeczkę mało miejsca, więc... Co? Skullbull. Bijemy go?
Nie, weź od niego odejść, bo nawet dla mnie jest to za, za duży wróg.
Ale jesteśmy razem, wiesz, team.
Wiem, ale on to, ten jednym walnięciem zadaje trzysta punktów obrażeń, czyli gdzieś około...
Myśl, myślałem, że na shifcie będę biegał szybciej, a tymczasem biegam wolniej. Hop. Hop. Ja chcę coś zabić jeszcze. Parkour. O fuck. A, nie zmoczyłem się. Robi się chyba noc, no nie?
Jest godzina piętnasta trzydzieści trzy.
Tak?
W prawym górnym rogu masz czas pokazany, temperaturę i...
O!
Bierz go.
Ale żeś go walnął.
To jest atak z szarży.
O, coś tam skacze. Basz jakiś. Ja chcę go zabić.
<laughs> Masz, weź se drewno.
Drewno, drewno, drewno. Przyda mi się, nie wiem do czego, ale się przyda.
O, lejo się, lejo się.
Kurde, jakie dźwięki tutaj w ogóle.
Bierz go, zabij.
Nie ma. Kura, kura, tam jest kura. Aha, to jest grawitacja.
To jest taki nib nibowaty frostbite, nie?
No. To ja sobie wezmę inną kurę. Ej, kura też mnie bije, tutaj wszystko ci chcecie zabić.
Nie, tutaj nie chcę się wszystko zabić, tylko jak je zaatakujesz, to wtedy ci, ten. Jak je zaatakujesz, to wtedy zaczyna cię zabić.
Jak jesteśmy razem, jak jesteśmy razem w teamie, to dostajemy jakieś razy ten doświadczenie obydwaj.
Nie wiem, ja mam po prostu już sto sześćdziesiąt osiem, a ty?
siedemnaście.
No to jakieś tam coś dostajesz.
Coś tu jest, elf.
Ty zabijmy go, zabijmy go.
Kogo chcesz zabić?
Ej, gdzie ty jesteś w ogóle? No nie, zniknął mi.
Jezu litości.
Ciebie też zabili?
Nie. Mama mnie normalnie katowała.
Wiem, mam to na wizji. To będzie specjal. Taki przedodcinkowy.
Nie, co za...
O, tam coś sobie żyje. Chodź to zabijemy. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzie ty jesteś?
Włącz sobie mapkę większą. Odkryłem, że się da.
A, tam jesteś!
Chcę to coś zabić, tylko nie wiem, co to jest. Yy, Duranata Gnol.
Boż ty kurde, znalazłem jakieś e, twarde te sztuki.
Ej, co ja im obrażenie zadaję?
No cześć.
Ja, lol, ja im obrażeń nie zadaję.
Nie, bo to są takie moby, musisz e, ten, tam masz e, ten niżej, tam gdzie masz życie i manę, e, to ci pokazuje się, ile masz e, hitów. Im więcej hitów, tym większe obrażenia zadajesz. Czy musisz zadać jakąś tam ilość tych strzałów, żeby w końcu im obrażenia zadawać. Mają niebieski pasek życia.
Aha, to nie mogę jej bić.
No, zwracaj zawsze na to uwagę.
Aha, jestem bogiem, chodzę po wodzie. <gasps> Namioty! Fajnie, tak na koniec odcinka. <gasps> Jak fajnie. A tu mogę też. There is nothing.
Zrobić sobie jedzenie.
There is nothing special. Co mogę sobie ugotować? Nie obczałem, co się tu robi. Jak się robi jedzenie? Ej, co?
Jezu, wchodzisz w to i tutaj masz normalnie R, naciskasz przy tym.
No i co teraz?
No robisz sobie i tutaj masz niżej ten, jak na to klikniesz, jakieś tam jedzenie, to tutaj masz ilość. Tam gdzie masz e, obrazek, tam masz niżej ilość, jaką masz wymaganą. Jeżeli masz zero, to nie możesz z tego nic zrobić. Jak masz, to możesz nacisnąć, nacisnąć ten mieczek i zrobić sobie.
Aha, no to nie, nie mam nic.
Fajnie gada, na serio. Naciśnij R przy namiocie.
Wiem.
No to ja się będę żegnał już na, na tym dywaniku do spania. Jak ono...
To jest namiot.
Sam... To jest śpiwór.
No śpiwór, kurde, pomyliło mi się co.
No więc jestem FiluMaster.
<laughs> Ty zobacz, zobacz na to, zobacz na to. Kurde, pies mi wąchał przez chwilę głowę, jak spałem.
No i to był pierwszy odcinek z Cube World. Niedługo pojawi się więcej. Cześć.